Panie Patryku, dla kogo jest przeznaczona ta siłownia?
No, witam panią. No, siłownia jest przeznaczona głównie dla wszystkich mieszkańców miasta Lubonia. Mam nadzieję, że też znajdą swoje, swoje aspiracje, spełnią i, i młodzi sportowcy, jak i starsi sportowcy. Mam nadzieję, że cały sprzęt, jaki tutaj został zakupiony, będzie no, sprawdzał się tym wszystkim, którzy mają zamiar poprawić swoją sylwetkę i, i zdrowie fizyczne, prawda? Więc y, jedno, jed, jednymi słowy ten, ten sprzęt jest przeznaczony i siłownia dla wszystkich, łącznie z, tym, z tymi najmłodszymi dziećmi od, od czwartego roku życia, którzy na pewno y, będą mogli uczestniczyć w zajęciach dla dzieci.
No właśnie, a co będzie w tych zajęciach dla dzieci?
A to już zajęcia dla dzieci będą połączeniem takich zabaw edukacyjnych, prawda? Będą takie rozwijają, będą rozwijające wyobraźnię. Mam nadzieję, że personel, który dobrałem, spełni wszystkie oczekiwania rodziców tych, tych, tych najmłodszych naszych dzieci, prawda?
A jaki macie personel właśnie, kogo pan zatrudnił?
No, oprócz, oprócz siebie zatrudniłem wielu sportowców, takich jak Michała Garstkiewicza, Marcina Zabłockiego, którzy oboje mieli styczność z kadrą narodową w swoich dyscyplinach. Oprócz tego mam, pozwoliłem sobie zaprosić tutaj kulturystę, mistrza, mistrza świata w wadze powyżej dziewięćdziesięciu kilo, który zaprezentuje wszystkim Państwu, którzy dzisiaj przyjdą, te podstawowe, najważniejsze ćwiczenia jak wzmacniające, wzmacniające układ mięśniowy.
Ale rozumiem, że kulturysta na stałe tu nie zostaje.
Nie, wraca do swoich ćwiczeń, wraca do Gniezna, tam będzie się przygotowywał do kolejnych zawodów, ale mam nadzieję, że wprowadzi wszystkich w ten i da trochę ten przedsmak wszystkich, wszystkich, wszystkich ćwiczeń, które będę chciał, żeby, żeby ludzie mogli spełnić, będą mogli sobie ćwiczyć i będziemy ich wszystkich kierować w ten sposób, żeby te wykonywanie tych ćwiczeń było prawidłowe, ponieważ źle, źle wykonywane ćwiczenie, mam nadzieję, prowadzi do tego, że nie tyle, że uszczerbku na zdrowiu, ale też wspomaga, wspomaga niektóre bóle kręgosłupów, zazwyczaj to są bóle kręgosłupów, bóle stawów, no, na które sam jestem uczulony, bo trenując wioślarstwo nieraz miałem kontuzję i wiem, co, co należy robić, żeby ich unikać.
Mam naprawdę ochotę wprowadzić zajęcia takie już nie tyle siłowe, ale takie powodujące rozciąganie, delikatne rozciąganie tych osób starszych, którym naprawdę pomoże to w życiu codziennym, prawda? Są to ćwiczenia skupiające się na dobraniu odpowiednich ćwiczeń dla osób w, w danym wieku.
Zajmujecie się również jako najnowocześniejsza e, siłownia w mieście.
No tak, wydaje mi się, że jesteśmy najnowocześniejszą. Pozwoliłem sobie tutaj, pozwolimy sobie tutaj zaprezentować sprzęt Sports Artu i niektóre urządzenia Nautilusa. Sprzęt Sport Artu to jest sport dość popularny w Stanach Zjednoczonych. Miałem okazję, będąc za granicą, miałem okazję na nim ćwiczyć. Uważam, że to jest połączenie i, do, i dobrego sprzętu, jeśli chodzi o wytrzymałość materiału, ale też i estetykę. Jest, jest on bardzo elegancki, a jak wiemy, że jak wiemy o tym, że ćwiczy się zawsze lepiej tam, gdzie jest ładniej, czyściej, prawda? Jak, jak zwrócimy wszyscy uwagę, pozwoliłem sobie duży nacisk nałożyć na przestrzeń, ponieważ y, przestrzeń w każdym ćwiczeniu nie, niepotrzebna jest, jest ten okres wypoczynku, ta chwila chociażby, żeby złapać oddech. I uważam, że, że do tego jest potrzebna przestrzeń. Nie jest sztuka siedzieć cały czas na ćwiczeniu i nie rozciągać mięśni po danym ćwiczeniu. Należy podejść, wstać, zrobić odpowiedni ruch, pobudzić te mięśnie antagonistyczne, żeby to wszystko nabrało, żeby do, dociągnąć, żeby krew pulsowała po prostu do tych mięśni zmęczonych, żeby uzupełnić w tlen. To by było na tyle.
E, W jakich godzinach jeszcze będzie otwarta siłownia?
Na początku zapraszam wszystkich Państwa na od godziny siódmej do dwudziestej drugiej. Będziemy mogli tutaj służyć, służyć pomocą i na pewno Państwo znajdziecie tą chwilę dla siebie.
Zaczynałem w wieku niecałych szesnastu lat, piętnaście i pół dokładnie. E, można powiedzieć nawet przypadkowo. E, w tym wieku łapałem się wszystkiego, co było w ogóle e, można robić. Byłem raczej aktywny. Ale powiem wam szczerze, nigdy nie dążyłem do tego, żeby być mistrzem świata. Chciałem osiągnąć sukces, zrobić karierę sportową, ale chciałem, żeby jak najdłużej ona trwała, dlatego się też nie wycofuję z tego, a poza tym moim sukcesem jest to, że mogę tak długo trenować, że mam taką wspaniałą rodzinę, która mnie wspiera, bo yy, bez nich no, nie osiągnąłbym tego sukcesu, bo bardzo mi pomagali, łącznie z moimi przyjaciółmi, bo tak naprawdę to jest dyscyplina indywidualna, wychodzi facet w gaciach sam na scenę i myślicie, że on wszystko to sobie mm, osiągnie samemu, a niestety nie, to, to jest, na to pracuje sztab ludzi ukrytych, który jest na widowni, jest za granicami nawet kraju, którzy e, trzymają kciuki i się przyczynili do tego sukcesu. Tak?